Fritz Bohm honorowym obywatelem gminy Pieszyce. Taką decyzję jeszcze w październiku jednogłośnie podjęła Rada Miejska, a 18 listopada podczas uroczystej sesji w Szkole Podstawowej nr 1 tytuł trafił na ręce zasłużonego.
Ja, welche Emotion.
Emocje są ogromne. Jestem tu prawie jak w domu.
Ich bin halt wie zu Hause.
Fritz Bohm urodził się w 1930 roku w Rościszowie. Po zawirowaniach wojennych w 1946 roku wraz z rodziną wyjechał do Niemiec. O Rościszowie nigdy jednak nie zapomniał.
Zawsze, gdy mógł, wracał do nas, przyjeżdżał dosyć często, a zwłaszcza wtedy, gdy w latach 90. granice już były bardziej otwarte. I w zasadzie od niego się wszystko rozpoczęło, jeżeli chodzi o współpracę z Schortens.
Fritz Bohm w Pieszycach jest uważany za inicjatora trwających od lat kontaktów polsko-niemieckich, które dziś zarówno włodarze Pieszyc, jak i Schortens określają jako przyjacielskie. Droga do nich była jednak długa.
Er war auch viele Jahre Mitglied im Stadtrat und hat dann auch als Mitglied des Stadtrates und als Bürger der Stadt Schortens, der eben schon lange in der Stadt wohnt, die Initiative aufgenommen und hat bei mir vorgesprochen und beim Stadtrat vorgesprochen und angeregt, eine Partnerschaft einzugehen.
Fritz Bohm przez wiele lat był członkiem Rady Miejskiej Schortens. Wielokrotnie rozmawialiśmy na temat nawiązania partnerstwa z Pieszycami. Na początku nie było można nazwać tego partnerstwem. Był to bardziej luźny związek, ale pan Fritz uparcie dążył do tego, aby pomiędzy Pieszycami a Schortens powstała więź przyjaźni.
Aber zunächst war es natürlich noch keine Partnerschaft, sondern lose Zusammenkünfte.
Tak też się stało w roku 2004, kiedy to podpisany został dokument o partnerstwie pomiędzy naszymi miastami.
Und das hat 3 Jahre gedauert, bis wir dann im Oktober 2004 die Partnerschaftsurkunde gemeinsam unterschrieben haben.
Gdy podsumowaliśmy te 10 lat już naszej współpracy, okazało się, że naprawdę wiele pozytywnych wydarzeń miało miejsce i to przede wszystkim młodzież, dzieci, nawet dorośli korzystali z tej współpracy.
Sam Fritz Bohm, odbierając akt nadania tytułu honorowego obywatela, nie ukrywał wzruszenia.
Dies ist meine Heimat, für die ich immer eingetreten bin.
To jest moja ojczyzna, za którą tak wiele razy wstawiałem się.
Und auch bei Ihnen Freunde gefunden habe.
I wśród Państwa pozyskałem przyjaciół.
Da ergibt sich das so, wenn man über 80 Jahre alt ist und mit 15 Jahren hier dieses Land verlässt, dann hängt man an dieser Heimat.
Tak to już jest, że człowiekowi liczącemu ponad 80 lat, który opuścił rodzinne strony w wieku 15 lat, ciągle towarzyszy poczucie tęsknoty i chęć powrotu do tego miejsca. W latach 1945-46 rodzina Fritza wśród Polaków miała grono przyjaciół. Część zawartych wówczas przyjaźni przetrwała do dziś.
Znajomość rozpoczęła się, jeszcze byliśmy prawie dziećmi, bo jak tu zostaliśmy osiedleni na ich gospodarstwie, to przez zimę byliśmy razem. Mieszkaliśmy razem i tak zaprzyjaźniliśmy się.
Nadanie tytułu honorowego obywatela to ważny dzień zarówno w życiu miasta, jak i dla samego Fritza.
Aber das habt ihr ja hier gemacht, dass Sie mich als
Ja się bardzo cieszę, że ta współpraca została nawiązana, zwłaszcza że minęło już tyle lat.
Motor vielleicht ansehen, aber als Freut mich natürlich unheimlich, dass ich so viel Vertrauen hier in Pieszyce gewonnen habe.
Zdobyłem tu wiele zaufania ze strony mieszkańców Pieszyc. Chciałbym, żeby to nadal pozostało, kiedy mnie już nie będzie, gdy odejdę na górę.
Und das ist meine Aufgabe auch die nächsten Jahre, wenn ich noch von dort oben.
Fritz Bohm jest czwartym honorowym obywatelem Pieszyc. Tytułem tym uhonorowano już księdza kardynała Henryka Gulbinowicza, Jana Janeczek oraz Adama Lizakowskiego.